Witajcie najmilsi, często mnie pytacie w komentarzach pod vlogami, skąd biorę te różne studia nagraniowe, skąd biorę te samochody. Otóż odpowiadam wam, sprawa jest banalnie prosta, aut jest bardzo dużo, stoją tutaj wszędzie na ulicach, podchodzisz, łapiesz za klamkę, otwarte, wsiadasz, wciskasz przycisk i jedziesz. Prosto. Nie, no dobra, żartowałem. To tak nie działa, to są oczywiście samochody testowe, samochody prasowe, natomiast ten model to nie jest prasówka, jest to samochód, który stanie się bardzo ważny w moim życiu przez najbliższy rok, dlatego że to jest auto ściągnięte dla mnie. To jest mój Hyundai i30N Fastback, czyli N-ka, z którą będziemy się zapoznawać przez najbliższy rok, z którą będziemy jeździć na wyścigi, na rajdy, którą się będziemy świetnie bawić, podróżować po Europie i po Polsce, w której będziemy nagrywać programy i z którą się będziemy po prostu bardzo, bardzo dobrze bawić. Historia jest taka, że no, zgłoszono się do mnie z propozycją, żebym został ambasadorem marki N, czyli tej nowej sportowej linii Hyundai, co mnie strasznie ucieszyło, dlatego że znam ten samochód prawie od podszewki, byłem na jego prezentacji międzynarodowej, jeździłem nim po torze wyścigowym nie raz i nie dwa. Od początku bardzo mi się spodobał, bo jest to taki bardzo rasowy hot hatch, chociaż to akurat jest hot coupe, bo to jest wersja Fastback, więc jest idealnie wycelowany w taki mój charakter, więc kiedy dowiedziałem się, że no, mogę sobie takim przez rok pojeździć, na przykład bryknąć się nim na Grand Prix Niemiec albo na Grand Prix Węgier, czy do Belgii, od razu się zajarałem i w zasadzie dziś, godzinę temu go odebrałem. Jestem tutaj, żeby wam go pokazać. Kiedy zobaczyłem gamę kolorów, od razu wiedziałem, że będę chciał właśnie tę czerwień, to się nazywa Engine Red. Jest tam kilka różnych ciekawych propozycji, na przykład taka szarość albo ten taki typowy Hyundaiowi motorsportowy fiolet, coś w tym stylu. Natomiast nie wiedziałem, że jeżeli już, to musi być to samochód czerwony. Bo wiadomo, czerwone są najszybsze. No co, na czym to siedzi? Oczywiście na dziewiętnastkach 235 35 R19 z potężnymi tarczami, czerwonymi zaciskami. Hamuje bardzo dobrze, wiem, znam go, jeździłem go, testowałem. Pod maską 2 litry turbo, 275 koni mechanicznych przenoszonych na przednią oś i wiem, znam go, fenomenalny układ jezdny, który sprawia, że z takiego łagodnego ekobaranka w trybie jazdy eko może się zamienić w totalnego diabła i szatana, który na wejściach, nie, na wyjściach w zakręt, na wejściach też na hamowaniu, ale jak wchodzicie w zakręt, jedziecie w środku, jedziecie szybko, to on zamiast iść przodem, zarzuca tyłem i was kusi do kontry, żeby tak naprostować go w przedniej napędówce. No absolutnie fenomenalna sprawa. Jaram się strasznie, nawet nie myślałem, że to będzie aż tak, no bo no wiecie, zmieniam samochody często, ale co innego brać auto na tydzień, a co innego brać samochód dla siebie na cały rok. Dlatego wsiadamy do środka i pokażę wam, jak to wygląda, co tutaj siedzi.
Witam w środku. Oto i on, proszę zwrócić uwagę, fotel podsuwa się jak w samochodzie premium. Przycisk start-stop, kluczyk w kieszeni. O, i się zaczyna. Się odpala. Zobaczmy, co tu siedzi. Bardzo ważna rzecz. Skrzynia w manualu. No, w hot hatchu moim zdaniem must have. Ręczny, <laughs> prawdziwy w lewarku, nie w przycisku, czyli kolejna rzecz, która się bardzo dobrze przyda, szczególnie w zimie. Tak, głównie w zimie. Moim zdaniem no, żaden hot hatch, czy to jest hot coupe, nie może się bez tego obejść. Sama gałeczka bardzo taka wysmakowana. Tu czerwony akcencik, tutaj takie niby, że coś, żeby kluczem. Tutaj schemacik, tutaj NK, podgrzewane fotele, dlatego że NK to jest samochód, który łączy z jednej strony takie hardkorowe, sportowe wrażenia, jeżeli chcemy, po naciśnięciu tego przycisku, ale też dużo takich dodatków, które się powinny znaleźć w każdym samochodzie komfortowym. I tutaj mamy na przykład podgrzewanie kierownicy. To jest gadżet, który ja bardzo lubię. W zimie, szczerze, jak wsiada się do samochodu i kierownica jest bardzo zimna, no to wtedy ten przycisk załatwia nam sporo problemów. Dwa wyjścia 12V, auto też pod rodzinę dostosowane. I oczywiście wejście USB, nie wiem nawet, czy nie ma jakichś innych. I tutaj oczywiście panel do klimatyzacji. O, tutaj jeszcze folijka, <laughs> jak na ekranie telefonu. Blokada drzwi i ten centralny dotykowy wyświetlacz. Jeden z takich fajniejszych patentów, który mi się w Hyundai od razu spodobał, że jak chcemy, tak jest zmiana czasu z zimowego na letni, chcemy zmienić, to zamiast tutaj przechodzić przez różne menu, robimy tak. Myk. Proszę bardzo. <laughs> Panel do zmiany, można sobie zmienić godzinę, datę. Wszystko pod ręką, jeden przycisk. Bardzo, bardzo inteligentne. No i oczywiście tutaj cały szereg różnego rodzaju funkcji, mapa, nawigacja, radio, media. Wejdziemy sobie we wszystkie menu, tylko na chwilę, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. Tu do ustawienia trybu N, telefon oczywiście, no, radio, media, wszystko, wszystko co trzeba. Nawigację, ustawienia. Przez to nie będziemy przechodzić, bo naprawdę jeszcze ten samochód będziemy długo i często oglądać, natomiast chcę Wam pokazać te podstawowe funkcje. Natomiast to, co dla mnie najważniejsze, to jest ten przycisk. To są dwa przyciski do zmiany trybu jazdy, taki bardziej normalny i tutaj się robi z normalnego na sport i na eko. Tutaj się wyświetlają od razu na wyświetlaczu, to jest eko, na zielone. Fajnie jakby na zewnątrz zmieniał kolory. Potem niebieski normal i sport. Natomiast to jeszcze nie jest koniec tego, co ma do zaoferowania, bo z prawej strony jest osobny przycisk, który włącza tryb N. I wtedy auto zmienia się w tryb hardkorowy, czyli robi się głośne, pyrga z wydechu, robi się bardzo narowiste, wyrywa przodem, zarzuca tyłem. W połowie czy na wyjściach z zakrętów robi się po prostu z niego taki straszny, hardkorowy dzikus. Ale okej, to jeszcze wam powiadam, jak będziemy nim jeździli. Tutaj mam jeszcze wyświetlacz do trybu N.
który pokazuje przeciążenia i osiągi, ale tym się jeszcze się pobawimy. Na koniec co? Kierownica, rozmiar idealny do tego typu auta, czyli nie za mała, nie za duża, w ogóle świetnie leży w rękach. Po naciśnięciu tej N-ki kierownica też zaczyna stawiać bardzo przyjemne opory, auto jest bardzo fajne w wyczuciu. I to, co dla mnie jest super ważne, to są te zegary. Tutaj nie ma żadnej elektroniki, tutaj nic nie jest wyświetlane, to są klasyczne, analogowe zegary, fantastycznie podświetlone, szczególnie te czerwone, wyraziste kreski. Tutaj kreska obrotomierza. Kiedy auto jest zimne, to te obroty, ten zakres obrotów, on jest trochę wyżej. I tutaj jest indykator, też wam go kiedyś pokażę, indykator, że się do końca biegów zbliżamy, do końca obrotów i że trzeba zmienić bieg. Tutaj się wtedy zapalają lampki, to też wam na pewno pokażę. No i centralny wyświetlacz komputera pokładowego. Tym się będziemy bawić przez najbliższy rok, choć oczywiście nie tylko tym, to będzie takie nasze auto, które będzie zawsze gotowe do akcji, jeżeli się przyda, a nieraz się przyda. No i tak, myślę, że jeszcze nie jedna relacja, jeszcze no, z jednej strony go poznamy. Póki co zapinamy pas, wbijamy jedyneczkę i ruszamy w naszą drugą podróż, bo pierwsza była właśnie w to miejsce. Do zobaczenia.